Addison, musisz to zobaczyć!
Wow, i to się nazywa sztuka! No wiem, wiem, to ponad moje możliwości. Ta, powiedz to jeszcze raz! Dawaj!
Nie, nie może tego zrobić. Znaczy w sumie może, tylko po co? To jest twoje dzieło, Addison. Spójrz na podpis!
No tak! Przecież jak byłam mała, to bez przerwy tworzyłam coś z Bakim. Wtedy uwielbiałam rysować.
Widzisz, co potrafisz, jak nie słuchasz głosu w głowie, który krytykuje każdy twój ruch? Wciąż najlepsza masz być? Tak skarbie nie da się żyć, bo każde dzieło będzie zmieniać się w gruz. Ty weź wychilluj choć raz i w końcu sobie daj czas, bo wyjdzie pięknie, kiedy wrzucisz na luz. Już się nie katuj samokrytyką, bo po co ci to? Zacznij kochać siebie zamiast pluć sobie w twarz. Ty rysuj, mała, i bądź niedbała. To, co potrzebne, dawno w sercu masz. Swoje rób, swoje rób, nie potrzeba ci tysiąca prób. Każdy twój najmniejszy gest prawdziwym dziełem sztuki jest. Swoje rób, swoje rób, nie potrzeba ci tysiąca prób. Każdy twój najmniejszy gest prawdziwym dziełem sztuki jest.
Już to wiem. Dzięki, że mi pomogłaś, Zed.